Do dwa tysiące ósmego roku była tutaj największa w Polsce fabryka szklanych ozdób choinkowych. Słynna na cały świat bombkarnia w Miliczu. I co roku po jednej bombce były odwieszane do wzorcowni. Bombki, które dzisiaj tutaj mamy zgromadzone, jest ich ponad sześć tysięcy, każda jest inna. <clears throat> Przepraszam. Są właśnie zaczerpnięte z wzorcowni. I my już ich więcej nie gromadzimy, nie dokładamy do naszej kolekcji, aczkolwiek w dalszym ciągu zajmujemy się produkcją tylko wybranych modeli bombek. Dopiero od niedawna jest taki powrót, zwrot do korzeni, do tych tradycji naszych tutaj dolnośląskich. Znowu bombki szklane pojawiają się w naszych domach i to są właśnie te białe kruki. W całej kolekcji jest kilka takich bombek, o których szczególnie chętnie opowiadamy i one wzbudzają wyjątkowy podziw. Między innymi są to bombki, które trafiły na choinkę Jana Pawła drugiego za czasów jego pontyfikatu do Watykanu. Są to bombki dla Walta Disneya produkowane dla wielkich domów towarowych w Nowym Jorku. Bombki, które przez tak zwany przypadek powstały, bo w latach osiemdziesiątych brakowało szkła bombkowego i zostały one zrobione z innego rodzaju szkła, które miało właściwości żaroodporne. I te bombki poprzez tę swoją właściwość zyskały dodatkową funkcję lampioników albo takich małych szklanych dzieł sztuki, w których w środku coś można było zaaranżować. Choinka kiedyś była drzewem dobrych i złych wiadomości, więc te pierwsze bombki z papieru albo z wydmuszek, albo ze słomy właśnie kodowały te wiadomości. Na przykład anioł to dobra nowina, orzechy na zdrowie, bo złocono kiedyś orzechy, jabłuszka na urodę i na urodzaj w domu. Dzisiaj taką bombką, która w drugiej połowie dwudziestego wieku powstała już według nowego jakby zamysłu, to jest bombka z reflektorem, z takim oczkiem, wgłębieniem w środku błyszczącym, tak zwanym okiem wiedźmy, która ma odstraszać złe duchy.
Mhm.
Nie mamy takiego na Dolnym Śląsku swojego wzoru, z którym byśmy się mocno utożsamiali i o którym byśmy powszechnie dużo wiedzieli. To ta koncepcja zakłada, że wzornik dolnośląski składa się z pojedynczych elementów zdobniczych, które przywieźli nasi dziadkowie, pradziadkowie na teren Dolnego Śląska właśnie po drugiej wojnie światowej. I to są y, na przykład tulipanki y, łowickie y, albo wiatraczki kurpiowskie, parzenice z Podhala, róże z okolic Krakowa. No, mamy ich wyodrębnionych około dwudziestu. Łącząc je ze, sobie, ze sobą dowolnie, tworzymy kompozycję, którą nazywamy wzornikiem dolnośląskim. No czyż jest lepszy prezent całoroczny na bombce właśnie? Są bombki, które były nad ogniem wydmuchiwane do rozmiarów kilkudziesięciu centymetrów i malutkie bombeczki, które, tak jak pan mówi, są na naszych choinkach obecne figurki. My je tutaj w naszym sloganie fabrycznym nazywamy formówkami, bo powstają one właśnie z form. Nie są wydmuchiwane bezpośrednio nad ogniem, ale, ale są wlewane do, do żeliwnych form. I to są takie bombki jak domki, mikołajki, aniołki, grzybki. I chyba one najbardziej rozczulają naszych gości.